Gdyby Renesmee i Jacob mieli dziecko, to jakiego gatunku by ono było? W połowie człowiekiem, w połowie wilkołakiem, czy może jednak wampiro-wilkołako człowiekiem? Więcej czasu tym eksploracjom poświęcam w odcinku mojego podcastu Matylda Castu, który nazywa się Renesmee. Zachęcam Was do przesłuchania, to jest 90 minut przeszło rozkminy o tej postaci, ale jeżeli Was interesują moje przemyślenia w skrócie, no to je Wam przedstawię. Zacznijmy od tego, że kanonicznie wampiry mają 25 par chromosomów, ludzie mają w prawdziwym życiu 23 pary, a wilkołaki mają 24 pary chromosomów i Carlisle spekuluje, iż Renesmee będzie miała również 24 pary chromosomów jak Jacob. W normalnej sytuacji, kiedy dziedziczy się po matce i po ojcu, którzy są z tego samego gatunku, mają identyczną liczbę chromosomów, to dziedziczymy połowę materiału genetycznego od matki i połowę od ojca. Ergo dziedziczymy połowę wampirzej pary chromosomów i połowę wilkołaczej pary chromosomów. Znaczy to, że dziecko dziedziczy 1/4 wampiryzmu, ponieważ pełny wampiryzm to są 4 chromosomy, 2 pary, oraz połowę wilkołactwa, ponieważ cały komplet wilkołaczych genów to jest jedna para chromosomów. W związku z tym tak wygląda dziecko. I co to znaczy? Jest bardzo dużo różnych możliwości. Moje pytanie brzmi, czy pomieszanie tych genów sprawia, że to dziecko będzie silniejsze niż rodzice, tak samo silne, słabsze, czy może w ogóle silniejsze od najsilniejszych istot, to znaczy od wampirów. To wszystko zależy od Waszej interpretacji i według mnie, jeżeli zakładamy, że to dziecko dziedziczy jakiekolwiek umiejętności magiczne po Jacobie, to fakt, że Renesmee ma jakiś poziom wampiryzmu, a wampiryzm aktywizuje zdolność przemiany u wilkołaków tego typu, to dziecko to będzie zdolne do przemian od Bobasa. W związku z tym zapewne też, kiedy Renesmee będzie w ciąży. Nie wiemy w ogóle, czy ona by mogła w ciąży być. Moja ulubiona fanfikowa teoria jest taka, że te dzieci Renesmee i Jacoba to po prostu będą nieśmiertelni ludzie w tej sytuacji i nie będą mieli żadnych mocy innych niż po prostu długowieczność, ale może na przykład też będą bardziej odporni na urazy lub też będą się leczyć szybciej. A w sytuacji, jeżeli to dziecko dziedziczy i chromosomów parę wampirzą i parę wilkołaczą, zakładam, że odziedziczy cały zasób mocy Renesmee i cały zasób mocy Jacoba, będzie od dziecka mogło się przemieniać w wilka i zapewne też odziedziczy jakąś wersję talentu Renesmee, więcej o tym w podcaście.